Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy dzisiaj święto Ofiarowania Pańskiego, czyli przyniesienie niemowlęcia Jezus przez Maryję i Józefa do świątyni w Jerozolimie, ażeby zadośćuczynić wszystkim wymogom prawa Starego Testamentu. Natomiast w kontekście powołania mesjańskiego Jezusa i zarazem w kontekście Jego dziecięctwa Bożego, o czym mówi Archanioł Gabriel w momencie zwiastowania Maryi w Nazarecie, przyniesienie Jezusa do świątyni ma również głębszy wymiar. Oto ten, który nazywany jest przez Archanioła Gabriela świętym, przychodzi do miejsca świętego, w którym obecny jest jego rzeczywisty Ojciec. Świątynia bowiem, jak wiemy, od czasów Salomona była miejscem, jak mówi Salomon w swojej modlitwie konsekracyjnej, miejscem przebywania imienia Bożego, miejscem przebywania Boga. Chrystus więc, wniesiony uroczyście do świątyni, jest tym, który ostatecznie, jak później znamy jego historię życia, który jest tym, który zastąpi świątynię. Jest to najpierw oczywiście spotkanie z Bogiem Ojcem w miejscu, gdzie Bóg Ojciec odbiera szczególny kult, ale później, jak czytamy w drugim rozdziale Ewangelii Świętego Jana, Chrystus mówi do Żydów: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję. I tutaj Chrystus mówił wtedy o świątyni swojego ciała. Także obecność Chrystusa w świątyni w momencie, kiedy jest przyniesiony jako niemowlę przez Maryję i Józefa, z jednej strony jest wspaniałym spotkaniem pomiędzy świętym zastępów Bogiem Izraela, a z drugiej strony jest, przychodzi jego jednorodzony syn, który w tej świątyni też ostatecznie jest uświęcany przez konkretne ryty liturgiczne Starego Testamentu. I w tym kontekście zadajemy sobie pytanie, jak to się stało, że Symeon, starzec Izraela, który przebywa w świątyni, rozpoznaje w niemowlęciu osobę Mesjasza, Mesjasza Izraelskie, Izraela, Mesjasza Pańskiego. No cóż, dla nas to się wydaje oczywiste, natomiast kiedy wyobrazimy sobie tłum, w którym wiele matek przynosiło swoje dzieci, ażeby dokonać odpowiednich rytów, czy to oczyszczenia, czy też rytów składania w ofierze zwierząt mających na celu wykupienie dziecka pierworodnego. W tym kontekście Symeon podchodzi właśnie do Maryi, do Józefa. I kiedy czytamy uważnie dzisiejszą Ewangelię, widzimy, że ewangelista mówi, wyróżnia pewne cechy Symeona, które z pewnością odróżniały go od innych. Symeon był człowiekiem prawym i pobożnym. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Więc proszę zwrócić uwagę, są pewne cechy, nie tylko osobowościowe, ale są pewne cechy wypracowane przez, w swoim życiu przez danego człowieka, które uzdalniają go do dostrzegania w osobie Jezusa Chrystusa, w osobie niemowlęcia, Mesjasza Pańskiego. Po pierwsze, pobożność. Pobożność, która dzisiaj często jest lekko traktowana przez wielu, natomiast pobożność jest najbardziej właściwą cechą życia religijnego. Nie można nie być pobożnym, jeżeli jest się człowiekiem wierzącym, po pierwsze. Po drugie, jest człowiekiem prawym, czyli nie dopuszczającym się niesprawiedliwości. Nie można krzywdzić innych ludzi czy siebie, postępować niesprawiedliwie i mieć oczy serca, które pozwolą zauważyć obecność Boga. Pobożność i sprawiedliwość. Dwie cechy ze sobą ściśle powiązane. I wreszcie trzeci element, który jest już darem Bożym, to Duch Święty spoczywał na nim. Moi drodzy, jest to wrażenie wręcz uderzająco podobne do momentu chrztu Pańskiego, kiedy Chrystus wchodzi w wody Jordanu i Duch Święty na nim spoczywa. Oczywiście użycie, użyte w stosunku do Symeona wskazuje na głęboki wewnętrzny związek z obecnością Boga w życiu Symeona poprzez jego pobożność i jego sprawiedliwość. I teraz te wszystkie elementy sprawiają, że kiedy dziecię Jezus, niemowlę, jest wnoszone do świątyni, Symeon bierze je w ramiona. Wspaniały gest, wręcz ojcowski, i błogosławi Boga, dziękując za dar, że jego oczy ujrzały zbawienie świata. I co więcej, nazywa Jezusa Chrystusa światłem na oświecenie pogan i chwałę ludu swego Izraela. Odkrywa więc w osobie Jezusa Chrystusa nie tylko jego bycie Mesjaszem, Mesjaszem Pańskim, odkrywa również istotę jego powołania, wymiar bardzo uniwersalny. Światło na oświecenie pogan, to znaczy Zbawienie, które przynosi Jezus w swoim działaniu i później w swojej śmierci na drzewie krzyża, jest otwarte nie tylko na naród wybrany, ale również na y, tak zwanych pogan, tych wszystkich, którzy do narodu wybranego nie należeli. I wreszcie światło na oświecenie Boga, pogan, pamiętajmy, te słowa w sposób szczególny docierają do serca każdego z nas, dlatego że Chrystus nowonarodzony poprzez swoją później życie, nauczanie, mękę i śmierć oświeca nas wewnętrznie, pozwala nam rozumieć prawdy Boże, pozwa-, obdarza nas darem wiary, obdarza nas zanurzeniem w swoim życiu poprzez sakramenty święte w życiu całej Trójcy Świętej. No cóż, zastanówmy się nad tym, czy moje życie jest po pierwsze pobożne oraz czy jest prawe, czyli sprawiedliwe, oraz wreszcie, czy modlę się o dary Ducha Świętego. Duch Święty został nam dany w Chrzcie Świętym, w bierzmowaniu, ale o wszelkie dary i obecność Ducha Świętego w moim życiu trzeba codziennie się modlić. Pamiętamy, przypominamy sobie słowa, które Jan Paweł drugi szereg razy powtarzał, że on jako chłopiec, jego ojciec dał mu do ręki książeczkę i pal-, palcem pokazał modlitwy, modlitwę o dary Ducha Świętego. I Jan Paweł drugi przez całe swoje życie tą modlitwę odmawiał. Także odwagi, pobożność, sprawiedliwość i prośba o wszelkie dary Ducha Świętego, ażeby światło Chrystusa nas nieustannie oświecało i nie pozwalało kroczyć w ciemności grzechu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.